Czas na kolejny odcinek, w którym razem z winiary pomagamy w gotowaniu i niemarnowaniu. marnowaniu. Tym razem będą wytrawne naleśniki i obiecuję, że będą gotowe w 10 minut. To kolejny sprytny przepis, do którego wykorzystamy resztki sezonowych warzyw. Ja mam brokuła, pieczarki i kukurydzę. Zaczynamy od farszu. Moi drodzy, a to wszystko co dzieje się tutaj, połączy nam pasta dodań z patelni z sosem sojowym, imbirem i czoskiem. Niemalże 2 minuty smażenia patelni i farsz jest gotowy, który zawiniemy w klasyczne naleśniki. Już tylko podsmażam naleśniki, ale poczekajcie do końca, żeby sprawdzić jak wygląda farsz w środku. Naleśniki teraz wystarczy podsypać na przykład kolendrą i czarnym sezamem i gotowe. A Was odsyłam po inne przepisy na kanał YouTube'owy Winiary.